Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Orędzie Matki Bożej przekazane do Luz de Maria de Bonilla, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, moje błagalne serce nieustannie dociera do tronu Najświętszej Trójcy, błagając o każde z moich dzieci. Przychodzę ponownie, aby wezwać was do nawrócenia, nie ignorujcie tej minimalnej chwili, aby ofiarować się dobrowolnie mojemu Synowi, drodze, prawdzie i życiu. Ile jeszcze cudów muszą zobaczyć wasze oczy, aby otworzyć się na tego, który jest cały miłością. Chaos panuje, a w tej chwili cuda są dawane nieustannie, ale wy ich nie widzicie, nie czujecie, nie mogą one przeniknąć waszego serca z kamienia, nie mięknie ono z boską dobrocią. Dzieci, będziecie cierpieć, gdy moc i panowanie macek antychrysta splami całą ludzkość, co podkopie umysł i namagnesuje myśli, tak że ludzie będą wykonywać czyny sprzeczne z nauką mojego Syna. Wróg ludzkości porusza się szybko, nie jest daleko. Założył swoją siedzibę we wszystkich narodach i nakazał szybkie wykonanie swoich strategii przeciwko moim dzieciom, jego znak został już odciśnięty w ludzkim ciele. Kontrola ludzi jest celem antychrysta, to dlatego, że chwila staje się ostatnią chwilą, zło przyspieszy swoje plany, aby najpierw zdobyć kontrolę poprzez pożywienie i zdrowie, a następnie będziecie całkowicie kontrolowani, ponieważ stracicie swoją wolę. Wasza wolna wola zostanie poddana rozkazom tego, który zwiedzie ludzi, syn ciemności powstanie za zgodą swoich wyznawców. Wykorzystanie godności ludzkiej, stworzenie energii atomowej, zmiana i skażenie żywności, niewłaściwie wykorzystana technologia, to tylko niektóre z macek antychrysta, który zaplanował je już dawno temu, aby was upodlić. Niewiara karmi zło i daje mu broń do atakowania bez litości tych, którzy wyrzekłszy się mojego syna, poddają się wszelkiej genialności zła, które do nich przychodzi. Rodzina, za którą prosiłam o modlitwę, znajduje się w obozie koncentracyjnym, w którym wyznawcy antychrysta wymazują umysły maluchów, młodzieży i dorosłych, sprawiając, że tracą moralność, każąc im oglądać potwora, jakim jest telewizja.
Uzależnienia rozprzestrzeniają się z wiatrem na całą młodzież, która jest bez kontroli i dominacji. Moi umiłowani, nie ignorujcie dalej moich wezwań, jest to część bolesnej rzeczywistości ludzkości zdominowanej i zdezorientowanej pod kontrolą potężnych i bolesnej walki o jeden rząd. Nie chodźcie w tej ciemności, spójrzcie w górę na niebo, dzieło ręki Stwórcy Ojca, który świeci, zapraszając was do spojrzenia poza to, co widzą wasze oczy. Nie jesteście sami, niebiescy posłańcy, zjednoczeni w woli mojego Syna, poprowadzą was, jeśli poprosicie o to z miłością, z wiarą i ze świadomością. Umiłowani mojego niepokalanego serca, módlcie się. Módlcie się za Włochy, siedziba Kościoła mojego Syna będzie wstrząśnięta, powodując konsternację dzieci. Słuchajcie moich wezwań i proście o miłosierdzie do Pana żniwa, robotnicy nie zebrali żniwa, a ptaki drapieżne pożerają je bez litości. Zjednoczcie się w jedno serce, które bije razem z boską miłością, która powstrzymuje zło. Jedność moich dzieci jest murem, którego zło nie może przekroczyć. Żyjcie w braterskiej miłości, zjednoczeni i poświęceni mojemu niepokalanemu sercu pokonacie wroga. Prowadzę was drogami pokoju, siły i wiary ku mojemu Synowi. Jego wolą jest, aby wszyscy zostali zbawieni. Nie lękajcie się, jestem tutaj, jestem matką ludzkości. Obietnica powtórnego przyjścia mojego Syna pokonuje wszelką desperację swoich ludzi. Zobaczcie, co was czeka w moim zmartwychwstałym Synu. Na każdego z was patrzę z miłością, jesteście moimi dziećmi, w każdym dobrym uczynku zanurzam się w miłości, zachęcając was do dalszego poszukiwania dobra. Każdy dobry czyn nosi w sobie pieczęć Ducha Świętego, który zachwyca się tymi, którzy starają się kontynuować swoje życie z pokorą i prostotą serca. Cierpienia ludzkości są nieznane niektórym, którzy widzą swoich braci i siostry z obcych ziem jako obcych. Wszyscy są braćmi i siostrami. Tym, którym nie brakuje jedzenia, nie marnujcie go, ale pamiętajcie o tych, którzy umierają z głodu. Nie wolno być indywidualistą, ale dzielić się z tym, który nie ma, z tym, który jest w potrzebie, nie tylko z pokarmu fizycznego, ale duchowego. Wielu jest takich, którzy odwracają się i szydzą z mojego syna, widząc w nim historię przeszłości przed obiecującą teraźniejszością. Ach, ludzkość zdezorientowana przez materializm.
Jakże wielki smutek wisi nad wami. Nie zdając sobie z tego sprawy gardzicie prorokiem, zwiastunem, tym, który został wybrany przez niebo, aby was ostrzegać. Ileż duchowej nędzy widzę w duszach tych, które zostały pokonane przez pokusę materialnego i zbytecznego posiadania, niesłusznego samodoskonalenia się kosztem życia waszego brata lub siostry. Wielkie grupy ludzkie przygotowują ataki na waszego bliźniego, ciało mistyczne będzie zdezorientowane, napadane i prześladowane przez tych, którzy zachowują fałszywe bożki i błędną duchowość. Wzywam was do odmawiania świętego różańca, do odwiedzania mojego syna w tabernakulum. Wzywam was do życia praktykującego humanitarnymi czynami nauki mojego syna, które wołają od was o braterstwo. Wielki znak obudzi uśpione spojrzenie człowieka. Niebo ześle znak, aby poruszyć człowieka nieczułego i zdezorganizowanego, człowieka niewierzącego i fałszywego, który mówi reszcie ludzkości, że nic się nie dzieje, aby zatopiła się w tym, co niewłaściwe. Człowiek przypomni sobie, że ma swojego Boga, którego wzgardził i nie uznał. Nazywacie moich posłańców fanatykami i szaleńcami, ignorujecie mnie, zaprzeczacie mojemu istnieniu. Schematy walczą w milczeniu z tymi, którzy naprawdę są posłani, aby ogłosić rzeczywistość tego, co nadchodzi. Walczą, aby uciszyć prawdę i aby piekło cieszyło się z dusz, które upadają. Ludzie letni odwracają się od prawdy, aby usprawiedliwić swoją oziębłość i prześladują wiernych fałszywymi słowami. W swojej rzeczywistości to pokolenie niesie zapowiedź i wypełnienie kary ognia, który spadnie z góry. Ci, którzy szydzili ze mnie i nie wierzyli w moich proroków, będą lamentować, ogarnięci strachem. Ci wierni, którzy uwierzyli, nie będą musieli się obawiać. Nie opuszczę ich, nic im nie zaszkodzi, jeśli pozostaną w łasce i będą trwać na drodze mojego Syna. Stałość i wytrwałość zostaną nagrodzone, ci, którzy przyjmują boskie słowo z szacunkiem, nie będą mieli się czego obawiać. Mieszkańcy ziemi nie akceptują swojego błędu, wypierają się jakiegokolwiek żalu. Pokora jest konieczna do powrotu na ścieżkę, bez niej wasze kroki są chwiejne. Jak fale morskie, które podnoszą się nad ziemią, tak samo kroki niewierzących przychodzą i odchodzą.
Dzieci, ta matka was nie opuści, mój syn trzyma swoje legiony obrońców ludzkości, które czuwają nad każdym słowem człowieka wiernego, człowieka pokornego i prostego, który uznaje swoje złe postępowanie. Nie zapominajcie, że nawet najbardziej grzeszny, jeśli naprawdę żałuje, jest przyjęty przez mojego syna. Błogosławię i kocham was, Matka Boża.